No siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, Yuri Scrap Recycling, pomocna złota rączka wysłał mi tu niby gaźnik, ale to jest bardzo ciężki jak na gaźnik, tam, tam mi chyba cegłówkę wrzucił. On, po, on, on mnie popamięta, jak mi tu cegłówkę albo jakie kurzy, kurzy odchód wrzucił. Jeszcze nie otwierałem, otworzymy to na żywo, ale ja się trochę boję i może mogłem rękawiczkę włożyć, wiadomo, jak on to czym tam wymacał. No to, to on ma tam takie głupkowate pomysły, jak ten pewien pazerny Czech. Dobra, no to wezmę nożyk i zaczniemy otwierać. No, pamiętajcie, jeżeli macie problem z kosiarkami, z traktorkami i z różną mechaniką, Yuri Scrap Recycling polecam. Polecam go, teraz mi pomaga tutaj przy kosiarce. Dzisiaj montuję gaźnik, jeżeli tam jest gaźnik, a nie cegłówka. Montuję, sprawdzam, no i wreszcie wystawię to na handel. Może kto kupi. Dobra. Pudełko mi się przyda, bo ja mam jeszcze taki inny gaźnik do wysłania. To mi się przyda. Po co takie duże paczki robić? Boję się, czy ja tu czego nie potargam. <clears throat> O, coś widzę. Co on mi tu wysłał? Kurczę, no. A muszę wam powiedzieć, ja też ostatnio mu wysłałem paczkę. Tego kurczę nie puścił na wizji. Potem Ostremu. Co on mi tu wysłał? Co on mi tu nawrzucał? Jakieś, nie wiem, co to jest. Za jakieś te, no, cewki czy coś. Co on mi tu nawrzucał? Ja, ja cię kręcę. Co to? Papierosy? Pierścienie? Honda? Co on mi tam wrzucił? Co on mi tu... No nie, nie wysłał mi gaźnika. To menda. Jakiś silnik mi tu wrzucił. No nie. No nie. <laughs> Transformatorek. Tu jakaś miedziuszka. <laughs> Kurczę, kabelki. Po coś mi te kable wysyłał? No nie, jaki wariat to jest. Po coś mi wysyłał te kabelki? A, są uszczelka jedna. Dorobił mi własnoręcznie, no. To chyba będzie ten gaźnik. Zobaczmy. Jest, moi drodzy, jest. Zaraz go otworzę. No, żeby do piachu nie wpadł. Co on tam jeszcze wysłał? E, tu coś z telewizora chyba? Nie wiem. Co to jest? Czy jakaś pompka? No zobaczcie, no tu już nic nie ma takiego. No i kabelki. Po coś te kabelki wysłał? Synku drogi, po co? <laughs> No i tak, złożyłem gaźniczek od pana Yuri. No i zobaczymy, jak to będzie pracować. No wleję paliwa i zobaczymy. Wielkie dzięki, przyjacielu. Ale będą ja jak zacznie przeciekać. Chyba wybuchnę tu. <laughs> Normalnie jakiego mam banana na ryju? To nie są pierścienie. Normalnie, aleś mnie teraz zaskoczył. Zobaczcie. Zwyczajny pięćdziesiąt. Zobaczcie, to chyba z spawarką jakąś kurczę robił czy coś. No coś pięknego. Na takim kawałku mosiądza chyba. Ja cię kręcę. No gościu. No nie, aleś mnie teraz zaskoczył. Jakie to jest piękne. Kurczę, no ja tu mówię, co mi tu w życiu, jak na pierścienie to ciężkie, a tu taka sztaba. <laughs> Ale sobie to w domu gdzieś powieszę. Kurczę, no mega, no naprawdę mega. Wszystko przebija, to, te gaźniki, to, to, sobie przypikuś przy tym tu. Kurczę, no. Ale super znajda. Kurczę, super prezent, jaka znajda. Boże, jak cię szczelę zaraz w dziób. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Pod takim kątem różny, takim, o, pod takim też fajnie się prezentuje. O, tak już światło uderza, to, to nie, nie tak fajnie, ale o. No, gościu, jesteś mega. Ja zakładam gaźnik. To, żeś mi niepotrzebnie wysyłał, naprawdę, trzeba było sobie trzymać. No szacun. Jeszcze się kiedyś odwdzięczę. Zobaczysz, zobaczysz, ty hultaju jeden, zobaczysz, ja ci dam. No i tak, złożyłem gaźniczek od pana Juri. No i zobaczymy, jak to będzie pracować. No wleję paliwa i zobaczymy. Wielkie dzięki, przyjacielu, ale będą ja jak zacznie przeciekać. Chyba wybuchnę tu. <laughs>